Proszę o wsparcie w postaci łapki w górę oraz udostępnieniu na innych platformach social media.
Muzeum Sztuki Nowoczesnej, ten barak biały za 700 milionów złotych Rafała Trzaskowskiego, żeby zobaczyć nową wystawę. Tam od 2 tygodni mniej więcej jest nowa wystawa. Chcieli zobaczyć, co na tej wystawie się znajduje. I oto ktoś, kto jest zastępcą Tuska, ktoś, kto jest przyjacielem takich osób jak minister Sikorski czy pan poseł Giertych, w Muzeum Sztuki Nowoczesnej wystawia pewne ekspozycje, które chwalą na przykład atak na zaporę na wschodniej granicy. Ta wystawa nie jest wystawą starą, to jest nowa wystawa, która jest otworzona od dosłownie 2-3 tygodni. Więc Rafał Trzaskowski, zastępca, który chwali w swoim Muzeum Sztuki Nowoczesnej tych, którzy występowali przeciwko obronie na granicy wschodniej przed wojną hybrydową i nie tylko, a jednocześnie panowie Tusk, szef Rafała Trzaskowskiego, Sikorski, udają, że dbają o bezpieczeństwo państwa polskiego. Pan Donald Tusk wygłosił płomienne przemówienie w Sejmie w piątek, mówiąc o tym, co to nie zrobi, żeby bronić Polaków. No to jak to się ma do wystawy w Muzeum Sztuki Nowoczesnej, w której Trzaskowski chwali tych, którzy występowali przeciwko obronie granicy wschodniej? To się w ogóle nie trzyma całości, a może inaczej, trzyma się całości. Otóż cała ta ekipa z Trzaskowskim jako zastępcą Tuska jest cały czas w tej atmosferze, która im towarzyszyła wówczas, kiedy atakowali polskie służby, polskie wojsko, polski mundur i występowali przeciwko obronie granicy wschodniej, destabilizowali pracę na granicy wschodniej polskich służb i apelowali o wpuszczenie do Polski nielegalnych migrantów, bo oni tu szukają swojego szczęścia. To się też ma nijak do rzekomych trosk pana Sikorskiego z dnia wczorajszego, który nie jak minister spraw zagranicznych i to państwa, któremu powinno zależeć na sojuszu ze Stanami Zjednoczonymi, tylko jak zwykły politykier jeszcze po jakiejś herbacie wieczorem w niedzielę zaczyna pisać na mediach społecznościowych, na Twitterze, co mu ślina na język przyniesie. Znany jest z tego Sikorski ze swoich wcześniejszych, jeszcze międzyministerialnych działań i to samo chyba się wczoraj udzieliło panu Sikorskiemu. To nie jest dyplomacja, to jest działanie na szkodę państwa polskiego, ale w kontekście tego, co Trzaskowski z kolei robi w Muzeum Sztuki Nowoczesnej, to się też trzyma jakby anty całości.
Szanowni Państwo, niestety ta wystawa potwierdza to, o czym od dawna mówimy. Polityka imigracyjna ma być realizowana wedle scenariusza, który został napisany w Brukseli.
Co to znaczy? To znaczy, że polskie kobiety, polskie matki, polskie młode dziewczęta naprawdę przy tej władzy nie będą mogły się czuć bezpiecznie. Proszę zauważyć, my jako Polska staliśmy się tak naprawdę państwem, które było dawane za przykład bezpieczeństwa, za przykład tego, że tutaj można było spacerować wieczorami, że turyści czuli się tutaj bezpiecznie, w odróżnieniu od tego, co się działo i co się dzieje w państwach zachodnich. I niestety wystarczy posłuchać i popatrzeć przede wszystkim na czyny tych, którzy mówią, że będą nas chronić. Nie będą nas chronić. Donald Tusk nie odpowiada na apel Polaków, aby wprowadzić kontrolę na granicy zachodniej. W minioną sobotę Polacy stawili się w Słubicach i protestowali. Kto w związku z tym wyszedł przeciwko tym Polakom? Niestety została uruchomiona policja, która tak naprawdę tłumiła ten pokojowy protest. Polki, z którymi ja się spotykam, kobiety, z którymi rozmawiam, wprost mówią: pani poseł, szanowni państwo, chrońcie nas, nie pozwólcie na to, żeby Polska za chwilę, za kilka lat wyglądała tak, jak dzisiaj wygląda Paryż, Berlin czy Londyn. My chcemy żyć w spokoju i pokoju, a niestety ta polityka imigracyjna, którą realizuje Berlin, Bruksela i którą dzisiaj chce realizować Warszawa, doprowadzi do tego, że nie będziemy miały takiego poczucia bezpieczeństwa. I szanowni państwo, apel też do pana Trzaskowskiego, bo on jest, że tak powiem, właścicielem, można powiedzieć, tej wystawy, a przynajmniej jest organem tworzącym dla tego muzeum. Szanowni państwo, ja rozumiem, że pan Trzaskowski w ramach kampanii spotyka się z paniami, jeździ, nagle wkracza na zaplanowane koncerty ku zaskoczeniu pań, ale właśnie może bardziej przyjrzałby się temu, co jest prezentowane w jego muzeum. I może wsłuchałby się w głos Polek, które mówią, że chcą się za kilka lat nadal czuć tak bezpiecznie, jak się czuły za czasów Prawa i Sprawiedliwości.
Panie redaktorze, proszę bardzo.
Polsat News, trochę odbiegając od tematu konferencji, ale gorące wydarzenia wczorajszej wymiany ciosów na Twitterze między...
A nie, to jest przedmiotem naszej konferencji też.
Również to, przepraszam, nie słyszałem w takim razie początku, ale chciałbym zapytać Państwa, bo premier Donald Tusk napisał na Twitterze: PiS atakując Sikorskiego, który spokojnie wykłada politykom innego państwa polską rację stanu, traci właśnie resztki narodowej godności. Polityczni i moralni bankruci. Jak Państwo odpowiecie na taki wpis premiera?
Szanowni Państwo, mamy do czynienia z człowiekiem, tym pierwszym, o którym pan wspomniał, Donaldem Tuskiem, który zwyzywał pana Donalda Trumpa od agentów rosyjskich.
Mamy do czynienia z Sikorskim, który zwyzywał pana Donalda Trumpa od takich, którzy za chwilkę będą mieli azyl u Putina i będą żyli przez miedzę z Janukowiczem. A z kolei żona pana Sikorskiego zwyzywała pana Donalda Trumpa całkiem niedawno, kilka miesięcy temu, od stalinowców i hitlerowców. Więc to, że pan Sikorski jest bardzo nielubiany przez administrację Trumpa w Stanach Zjednoczonych i w związku z tym rzeczywiście postrzeganie przez administrację Trumpa Sikorskiego i Tuska jest jakie jest, nikogo nie powinno dziwić. Dlaczego zatem człowiek, który piastuje nadal stanowisko ministra spraw zagranicznych, zamiast wykorzystywać właściwe dla ministrów spraw zagranicznych kanały dyplomatyczne, wdaje się w konflikt z ministrem w rządzie, bo Musk jest ministrem w rządzie Donalda Trumpa, a następnie dostaje kontrę słuszną zresztą, jeśli chodzi o merytorykę, bo nikt nie wypowiedział kontraktu na Starlinki, co zresztą podkreślił Marco Rubio, wdaje się w konflikt z ministrem spraw zagranicznych państwa, od którego zależy w dużej mierze bezpieczeństwo państwa polskiego. To jest skrajna nieodpowiedzialność ministra Sikorskiego. Minister Sikorski, raz jeszcze powtórzę to, co powiedziałem w trakcie konferencji, wczoraj zachował się tak, jak zachowywał się w czasie, kiedy nie był ministrem. To znaczy wieczorem w niedzielę na Twitterze urządzał sobie rozmaite pogawędki, jak luźno brzmiące dyskusje. Tymczasem jest ministrem spraw zagranicznych państwa, którego bezpieczeństwo zależy w dużej mierze od pomocy Stanów Zjednoczonych, z którym się użera na Twitterze. Naprawdę, niechby ktoś wyłączył Twitter Sikorskiemu, bylibyśmy bezpieczniejsi.
Panie redaktorze, niestety dochodzimy do takiego wniosku, że pan minister Sikorski nie wyciąga wniosków ze swoich pierwszych błędów, bo przecież znany jest słynny tweet, którym się Rosja w ONZ-cie posługiwała, w którym to tweecie pan Sikorski odpowiedzialnością za wysadzenie Nord Stream 2 obarczył Stany Zjednoczone. I panie redaktorze, my nie ukrywamy, że tweet pana Muska mógł kogoś zaniepokoić. Ja myślę, że 27 innych ministrów spraw zagranicznych w Unii Europejskiej też się zastanawiało, co to znaczy, ale nikt nie podjął takiej dyskusji na X-ie. Tylko każdy, myślę, z tych ministrów zadzwonił do swoich ambasadorów i prosił zapewne o to, aby podjęli pewne działania czy rozmowy, żeby się dowiedzieli, co tak naprawdę, o co w tym wszystkim chodzi. Natomiast tutaj minister Sikorski do kogo mógł zadzwonić? No, do kierownika instytucji, z którym nikt tak naprawdę nie chce rozmawiać, nikt się nie spotykać, bo oprócz Pana Sikorskiego i pana Donalda Tuska, którzy obrażali pana prezydenta Trumpa. Niestety w tym gronie znajduje się także kierownik placówki w Waszyngtonie. Taki jest niestety, taki mamy problem. My uważamy, że dyplomata może mniej. Podstawową cechą każdego dyplomaty jest niebywały umiar, powściągliwość i takt. I akurat tych cech jest pan Sikorski niestety pozbawiony, za to ma ego większe niż Himalaje. To jest ten problem.
I dlatego jesteśmy w niebezpieczeństwie.
I dokładnie. I w tym jest niestety problem, bo tak jak powiedziałam, nie znajdziemy na X-ie 27 innych tweetów innych ministrów spraw zagranicznych, oprócz pana Sikorskiego.
Tylko rozumiem, że tutaj zarzut premiera jest też taki, że państwo jako polscy politycy no, atakujecie również publicznie Radosława Sikorskiego.
Szanowni Państwo, jako polscy politycy mamy na względzie przede wszystkim interes mieszkańców państwa polskiego, Polaków, narodu polskiego i państwa polskiego. Nie interesuje nas estetyka wypowiedzi przedstawicieli innych państw. Nie chodzi o estetykę wypowiedzi, która może być oceniana tak, jak może być. Ja jako Polak i mieszkaniec Lubelszczyzny, który ma dom oddalony o 50 km od granicy wschodniej, jestem zaniepokojony tym, że pan Sikorski w niedzielę wieczorem zamiast wykonywać swoje funkcje ministra spraw zagranicznych, jeśli nie rozumie stanowiska członka rządu pana Donalda Trumpa, zaczyna utarczki na mediach społecznościowych. To nie jest działanie ministra spraw zagranicznych, tak jak powiedziała pani poseł Anna Kwiecień.
Dzień dobry, Adriana Nitkiewicz, Telewizja Polska. Chciałam zapytać, dlaczego chcą Państwo, żeby PKW złożyła zawiadomienie do prokuratury na ministra finansów?
Dlatego, że PKW jest autorem uchwały z 30 grudnia 2024 roku, z której jasno wynika, że pan minister finansów ma obowiązek wypłacić nam te ponad 10 milionów złotych. Co więcej, w ślad za tym pismem poszło również pismo, za tą uchwałą poszło również pismo pana przewodniczącego Państwowej Komisji Wyborczej, pana sędziego Sylwestrego Marciniaka, który dokładnie wyjaśnia, co ma zrobić minister finansów. No i to, że minister finansów od 2,5 miesięcy, 2,5 to przesadzam, ale ponad 2 miesięcy nie rozumie pisma w języku polskim, może świadczyć o jego niekompetencji, ale równie dobrze może świadczyć o popełnieniu przestępstwa, dlatego wnosimy, żeby PKW, które nakazało ministrowi finansów wypłatę środków, złożyło zawiadomienie do prokuratury.
Mało tego, Prawo i Sprawiedliwość jest w posiadaniu pisma pana Domańskiego, w którym wyjaśnia pan Domański, że on w sytuacji, kiedy zostanie podjęta decyzja, ma obowiązek tylko w sposób techniczny wykonać decyzję Państwowej Komisji Wyborczej. Oczywiście mówił to, myślimy tak, ja mam takie przekonanie, że był pewny innego rozstrzygnięcia, w związku z tym Mówił zgodnie z prawem i ze swoim obowiązkiem, co powinien zrobić. W sytuacji, kiedy zaskoczyło go rozstrzygnięcie, widać ewidentnie, że dla niego prawo przestało funkcjonować. W związku z tym nie mamy niestety innego wyjścia. A do wszystkich mieszkańców Polski zwracamy się, ci, którzy chcą, żeby te wybory odbyły się w sposób przejrzysty, transparentny. To nie tylko jest kwestia ochrony tych wyborów, ale prosimy także o wpłaty dla kandydata popieranego przez Prawo i Sprawiedliwość pana Karola Nawrockiego, bo niestety widać ewidentnie, że temu rządowi zależy na tym, żeby te wybory nie odbyły się w sposób demokratyczny i tak naprawdę pozbawiają środków finansowych jednego z kluczowych kandydatów, który stara się i ubiega się o prezydenturę.
Dziękuję bardzo.
A czy państwo wpłaciliście środki na kampanię Karola Nawrockiego?
Oczywiście. Tak, wpłacamy każdego miesiąca, tak jak to zostało ustalone regularnie.
Wpłacamy regularnie.
Dziękuję bardzo.
Ale na komitet wyborczy czy na Prawo i Sprawiedliwość?
Proszę pani, wpłacamy regularnie, każdy poseł jest z tego rozliczany również, ale nie musi być, bo wszyscy się przyczyniają do tego, że zarówno partia Prawo i Sprawiedliwość, jak i kampania wyborcza mogą funkcjonować na dużo mniejszych obrotach niż mogłaby w normalnych sytuacjach, ale jednak mogą funkcjonować. Dziękuję bardzo.
Ale nie wszyscy politycy Prawa i Sprawiedliwości.
Dziękujemy bardzo.